Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest Czesław Mroczek, wiceminister spraw wewnętrznych i administracji, Koalicja Obywatelska. Dzień dobry, panie ministrze, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, Süddeutsche Zeitung opisuje kolejny incydent z udziałem niemieckich policjantów na polskiej granicy. Dziennik sugeruje, że tamtejsza policja więcej razy przewoziła migrantów na naszą stronę i tam ich zostawiała. Tu jest przykład mostu granicznego między Frankfurtem a Słubicami. Furgonetka z czarnymi szybami miała tam podjechać, kilkanaście osób na polską stronę Niemcy mieli skierować.
No to w moim przekonaniu ewidentnie inna sytuacja. Trzeba przypomnieć, że Niemcy przywrócili najpierw wyrywkową, a teraz całkowitą kontrolę graniczną z uwagi na euro, które się odbywa w Niemczech i w związku z tym w ramach tej przywróconej kontroli granicznej nie wpuszczają tych wszystkich, którzy nie mają dokumentów do wjazdu na teren Niemiec. Tych odmów wjazdu na przestrzeni ostatnich miesięcy jest dużo, kilka tysięcy od początku.
Ale tutaj furgonetką mieli przywieźć tych ludzi, więc nie wiemy, czy oni nie byli z głębi Niemiec przywiezieni, czy byli kilometr od granicy, czy 100 kilometrów, panie ministrze. Może też warto by było zapytać, skoro no, niemiecki poczytny dziennik o tym pisze.
W ramach, jeszcze raz chcę powiedzieć, kontroli granicznej każde państwo ma prawo podjąć decyzję o odmowie wjazdu i nie musi informować władz państwa, z którego te osoby próbują wjechać. My jako Polska przywróciliśmy kilka miesięcy temu wyrywkową kontrolę ze Słowacją i w ramach tych działań no też były tam przypadki zapewne odmowy wjazdu. Ta kontrola, ten przypadek dotyczył mostu granicznego, więc Niemcy mają prawo nie wpuszczać do siebie tych, którzy nie mają żądanych dokumentów. Ale powiedzmy sobie jasno, no w tej grupie, w której kilka tysięcy odmów jest za ten okres pół roku, w tej grupie najliczniejszą grupą są obywatele Ukrainy z terenu Polski, którzy nie mają dokumentów, na przykład nie wiem, wizy w ramach Schengen, czy nie są objęci ochroną Unii Europejskiej.
Czyli w Polsce pojawili się przed rosyjską agresją na Ukrainę na przykład, tak?
Na przykład. No i oczywiście są ci, którzy nielegalnie przedostają się z granicy.
Jasne, ale panie ministrze, ja tylko po tym incydencie, o którym głośno było w ostatnich dniach i tutaj niemiecki dziennik pisze o historii, że no, Policja przywozi busem kilkanaście osób na naszą stronę. Nie uważa pan minister, że potrzebne jest jakieś wyjaśnienie, chociaż doprecyzowanie tej sprawy?
No, ale mówi pan ciągle o tym przypadku?
No tak, no bo nie wiemy, te osoby wyszły z niemieckiego radiowozu, prawda?
No, nie, no, znaczy na granicy jeszcze raz powiadam, że
To policyjna furgonetka, jak rozumiem. No tutaj zostały przywiezione na granicę.
znaczy Niemcy mają prawo prowadzić tę kontrolę bezpośrednio w linii granicznej i mają ją prawo prowadzić 100 metrów od granicy.
Mhm.
Jeżeli działają w ramach kontroli granicznej i nie wpuszczają na przykład nielegalnych migrantów, którzy przedostali się przez granicę białorusko-polską, albo nie wpuszczają obywateli Ukrainy, którzy nie mają wizy w ramach Schengen, nie są objęci ochroną w ramach Unii Europejskiej, no to przecież mają do tego prawo.
Mhm. No tak, ale panie ministrze, ale ja pytam, ale może to są osoby, które, no jasne, przedostały się przez granicę białorusko-polską, potem dotarły do Niemiec, ale nie wiemy, czy one, nie spędziły w tych Niemczech ostatniego pół roku na przykład, tak?
Tak samo jak
Czy mają jakiekolwiek polskie dokumenty, czy procedura w Polsce jakakolwiek ruszyła? Przecież tego nie wiemy.
Jeszcze raz chcę powiedzieć, że różnica między tym pierwszym przypadkiem, w który wyjaśnialiśmy, bo był bulwersującym, Osinowem, polega na tym, że niemiecki patrol wjechał na teren kraju i wysadził obywateli, którzy mogli być i pewno trafiliby do Polski w ramach readmisji, ale to wymaga zgody Polski, więc tam służby niemieckie działały na terenie naszego kraju z naruszeniem procedur.
Mhm. Jasne. W głąb terytorium.
To się nie może powtórzyć i w relacjach polsko-niemieckich tu jest jasność.
A do granicy mogą migrantów...
A w ramach swojej kontroli granicznej i ochrony swojego państwa, bo przywrócili kontrolę graniczną, mają prawo nie wpuszczać obcokrajowców, którzy nie mają żądanych dokumentów.
Mhm.
Tak samo Polska ma takie prawo. Gdybyśmy Niemcom odmówili prawa kontroli, przywrócenia kontroli, to tak samo siebie byśmy pozbawili tego prawa i tak samo my nie moglibyśmy kontrolować swojej granicy.
Mhm.
Skutkiem
Tylko, że dziennik pisze, że ci imigranci zostali przywiezieni na granicę. Oni nie wiemy, chodzi mi o to, że nie wiemy skąd, panie ministrze, zostali przywiezieni. Nie wiemy, czy Polska była ich pierwszym krajem w Unii Europejskiej.
No,
Dlatego pytam o to, czy będziemy to wyjaśniać.
nie wie pan, znaczy nie ma obowiązku informowania w ramach kontroli granicznej żadnego innego państwa o dlaczego się odmawia wjazdu danej osobie.
Okej.
No w ramach kontroli granicznej, którą my prowadziliśmy na Słowacji, na granicy polsko-słowackiej, kiedy było zagrożenie tego szlaku migracyjnego z południa, wykonywaliśmy takie same czynności.
Mhm.
To, że Niemcy Przywrócili kontrolę graniczną, wiemy od wielu miesięcy. I to, że odmawiają wjazdu od 1 stycznia, odmówili wjazdu ponad 3 tysiącom osób, to my to wiemy.
Panie ministrze, to teraz zajmijmy się wschodnią granicą w takim razie. Zacytuję wicepremiera Władysława Kosiniaka-Kamysza, który w Polsacie mówił tak. Zwracam się do aktywistów działających na granicy. W pełni popieram i rozumiem chęć pomocy drugiemu człowiekowi, ale wskazywanie miejsca na granicy, gdzie nie ma żołnierzy oraz straży, jest nieodpowiedzialne. Zaprzestańcie takich działań. Dla mnie, panie ministrze, brzmi to cokolwiek niepoważnie. Jak wicepremier apeluje o to, żeby nie wskazywać, gdzie jest straż, gdzie jest wojsko, to jest dywersja jakaś, a nie nieodpowiedzialne zachowanie. Panie ministrze, jak pan rozumie takie zachowania?
Jeżeli chodzi o granicę białorusko-polską, to my w tej chwili mamy przede wszystkim kłopot i zwalczamy nielegalną migrację, która jest realizowana czy organizowana przez służbę rosyjsko-białoruską.
Ale to nie jest współudział w tym, jeżeli ktoś informuje, panie ministrze, gdzie są polskie służby?
Ale za chwilę do tego dojdę. I przez świat przestępczy. Jeżeli chodzi o organizacje pomocowe polskich aktywistów, którzy działają przy granicy, to my od nich w ostatnich miesiącach otrzymujemy przede wszystkim takie informacje, prośby, nalegania, żebyśmy podjęli interwencję, że po białoruskiej stronie, przy słupku granicznym takim i takim, znajduje się osoba albo grupa osób w stanie zagrażającym ich życiu i że powinniśmy natychmiast podjąć działanie, żeby tym osobom pomóc, otworzyć tę zaporę i wpuścić ich do Polski. I to jest najczęstszy w tej chwili przypadek. Po polskiej stronie my nie mamy w zasadzie osób, które, znaczy nie mamy osób, które znajdowałyby się w stanie zagrażającym ich życiu.
Okej, ale panie ministrze, ja trochę o coś innego pytam. Oni informują, gdzie nie ma żołnierzy i gdzie nie ma straży. Jakby biorą, jak rozumiem, no tak mówi premier Kosiniak-Kamysz, że takie informacje są przekazywane, więc jeżeli tak, to uczestniczą w procederze przemytu ludzi chyba.
Ja mówię, że jeżeli chodzi o polskie organizacje pomocowe, to kłopot polega na tym, że na ich, jak rozumiem, no tak to działa po prostu. Podane numery telefonów polskich organizacji pomocowych, maile powodują to, że z białoruskiej strony te osoby, które chcą się przedostać, informują ich o swojej sytuacji, opisują nieprawdziwe, najczęściej, podają nieprawdziwą sytuację.
Ja rozumiem, że to może być często dobra wola, jasne, tylko że no, ta działalność jest szkodliwa z punktu widzenia interesów państwa, to chyba, panie ministrze...
Ale chcą opisać sytuację, z którą mamy do czynienia i my odpowiadamy, ja odpowiadam i służby, które działają na granicy, że my nie jesteśmy w stanie działać, wpłynąć na sytuację osób, które znajdują się po białoruskiej stronie i w związku z tym nie będziemy otwierać granic.
Mhm. Ale jasne, to rozumiem, tylko panie ministrze, premier mówi o tym, że są osoby, które informują drugą stronę, a jak rozumiem, mówimy o wojnie hybrydowej, więc to też są białoruskie służby tam aktywne w tym wszystkim. Informują, gdzie nie ma żołnierzy i gdzie nie ma straży. I ja pytam, czy państwo polskie coś z tym robi? Poza prośbą.
Staram się, panie redaktorze, już po raz kolejny wskazać, że główny problem, z którym my mamy w tej chwili na linii polskie służby i organizacje pomocowe, tak, nie
Mhm. To są te prośby o pomoc, reakcje, tak, rozumiem, ale premier tutaj mówi, zaprzestańcie tych działań. No, wicepremier proszący w takiej sytuacji, jeżeli to są też działania narażające na niebezpieczeństwo przecież polskich funkcjonariuszy.
A ja powiem tak, że dla nas głównym, tak jak mówiłem już, przeciwnikiem w zakresie organizacji
Jasne, są służby białoruskie i rosyjskie, zdaję sobie z tego sprawę.
i świat przestępczy,
Ale jeżeli polskie organizacje współdziałają z nimi, panie ministrze?
ja wyraźnie mówię, że to nie jest dla nas problem.
Okej.
Najważniejsze działanie organizacji pomocowych.
No, rozumiem, że nie najważniejsze, ale jednak chyba jakąś rolę to odgrywa.
Ale ja uważam, że z punktu widzenia takiej motywacji niesienia pomocy ludziom, którzy znajdują się w jakiejś dramatycznej sytuacji, a przecież los tych ludzi jest rzeczywiście dramatyczny, to ja nie odmawiam nikomu takiej motywacji czy intencji, natomiast odmawiam reakcji pozytywnej na otwieranie zapory.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm. A takie rzeczy też się dzieją?
Nie, te prośby, o których mówiłem, żeby przejmować te osoby, które znajdują się po...
Mhm. Okej. No to premier jednak mówi, zaprzestańcie takich działań, panie ministrze, tak jeżeli jeszcze tylko wrócę do tej wypowiedzi premiera Kosiniaka-Kamysza, więc jednak odmawia.
A ja mówię trochę dalej nawet, jeżeli chodzi o te interwencje dotyczące osób znajdujących się po białoruskiej stronie.
Mhm.
Nie jesteśmy w stanie wpłynąć na los osób, które znajdują się po białoruskiej stronie, a to są w tej chwili najczęstsze żądania polskich organizacji pomocowych.
Jasne. Panie ministrze, a jeżeli chodzi o samą zaporę, ona będzie wzmocniona, będzie no, funkcjonowała lepiej, bo krytykujecie i jeszcze jak PiS tę zaporę stawiał, mówiliście, że ona jest nieszczelna, w związku z tym jakie tam będą zmiany?
Otworzyliśmy ofertę. Jak PiS stawiał zaporę, to mówiliśmy o tym, że chcemy poznać szczegóły tej sprawy. Ja jako poseł Komisji Obrony Narodowej, kiedy decydowały się losy tej zapory, trafiłem na granicę z Białorusią, ale na granicę białorusko-litewską, bo na polską granicę jako polski poseł nie mogłem trafić. W ramach współpracy natowskiej trafiłem na granicę białorusko-litewską.
A co się teraz zmieni, panie ministrze?
A teraz Znamy słabości tej zapory i chcę powiedzieć, że to, że zapora jest dobrze i chcemy ją wzmocnić.
Mhm.
Znamy słabości, na przykład największą słabością jest rozchylanie tych przęseł pionowych dosyć Tak, znaczy tych słabości jest dosyć dużo i opisaliśmy je.
Mhm. Czyli będą poprzeczne jeszcze wzmocnienia?
Mamy na stole w tej chwili już oferty dotyczące wzmocnienia zapory, tej fizycznej na długości blisko 200 kilometrów i zapory elektronicznej. Do końca roku te działania zostaną wykorzystane. Dużym problemem dla sprawnego funkcjonowania polskich żołnierzy i funkcjonariuszy na granicy jest brak drogi wzdłuż, dobrej drogi wzdłuż granicy.
Mhm. Żeby służby mogły się przemieszczać, jak rozumiem, tak, i reagować.
Jeżeli mamy sygnał o przekroczeniu z tego systemu elektronicznego, to tam trzeba dojechać, tam trzeba...
Jasne. Czyli będzie też droga wzdłuż granicy, tak?
I to jest w tym roku ją poprawimy, a w przyszłym roku wybudujemy utwardzoną drogę. To jest duży koszt, kilkaset milionów złotych, tak żeby służby mogły sprawnie działać. Poprawiamy zaporę, zmieniamy jednocześnie taktykę działania, tak żeby powstrzymywanie migrantów odbywało się przy użyciu środków przymusu bezpośredniego w działaniu na odległość, żeby żołnierze, funkcjonariusze nie musieli
To takim bardziej czytelnym językiem. Środki przymusu bezpośredniego, jakie na przykład? Nie wiem, broń gładkolufowa?
miotacze gazu, siatki obezwładniające, tak, również broń gładkolufową.
Broń gładkolufowa, tak? I które służby będą dysponowały takimi właśnie środkami na granicy?
Rząd przyjął w środę zmianę przepisów prawa. Rozszerzony został katalog środków przymusu bezpośredniego. Wszyscy będą mogli używać środków przymusu bezpośredniego od żołnierzy do funkcjonariuszy Straży Granicznej Policji.
Czesław Mroczek, wiceszef MSWiA, jest dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Kończymy radiową część programu. Słuchaczom Radia Plus życzymy zatem dobrego dnia, ale zapraszam jeszcze na internetową dogrywkę Sedna Sprawy.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Czesław Mroczek z Koalicji Obywatelskiej, wiceminister spraw wewnętrznych i administracji jest dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Panie ministrze, mówi pan o innej taktyce, jeżeli chodzi o działania służb na granicy. Jak rozumiem, to ma być taktyka bezpieczniejsza też dla polskich służb, tak?
Tak.
Na dystans, tak? Trzymanie tych, którzy ewentualnie, czy próba utrzymania na dystans tych, którzy się przedostaną.
Mamy proces coraz bardziej agresywnych zachowań migrantów.
Mhm.
Oni są niestety zmuszani do takich zachowań przez służby białoruskie, instruowani specjalnie, wyposażani też w niebezpieczne narzędzia, tak jak ta sytuacja, w której został ugodzony i zmarł, został ugodzony nożem i zmarł później polski żołnierz.
Mhm.
W związku z tym zostaną już, to jest proces, to się dzieje już. Żołnierze, funkcjonariusze zostaną wyposażeni w dodatkowe środki ochrony osobistej.
I zostaną rozszerzony ten wachlarz środków przymusu bezpośredniego.
To kiedy to będzie działało? Kiedy będą strzelali z broni gładkolufowej, używali tych siatek i gazu łzawiącego?
Jeżeli to w jakiejś mierze już się dzieje, to chcemy, żeby to była już w zasadzie taka powszechna praktyka na granicy. Kilka tygodni temu oddelegowaliśmy tam oddziały prewencji policji przygotowane właśnie do działań powstrzymywania agresywnych grup. Oni szkolą, mamy wspólne szkolenie w ramach tej nowej taktyki, którą wdrażamy wszystkich żołnierzy.
A czyli prewencja przede wszystkim zajmuje się szkoleniem tych innych służb, które mniej...
Specjaliści od powstrzymywania agresywnego tłumu wyposażonego w niebezpieczne narzędzia i to się po prostu na granicy dzieje. Zmienimy też, dzisiaj odbywa się duże spotkanie takie koordynacyjne, które przyniesie, wdrożymy te nowe zasady działania na granicy żołnierze i wszystkie służby na bardzo wysokim szczeblu, dowódcy Wojska Polskiego, komendanci Straży Granicznej, Policji.
Spotkanie na szczycie MON MSWiA.
W wyniku tej już bardzo szczegółowej rozmowy o tym, jak zmienić konkretne działanie służb na granicy, z całą pewnością doprowadzimy do tego, że interwencje żołnierzy i funkcjonariuszy będą bezpieczniejsze i że uspokoimy sytuację na granicy. Chcę jednocześnie powiedzieć, że w wyniku no, tych takich, myślę, związanych z pewnymi ważnymi datami w Polsce i w Unii Europejskiej wydarzeń politycznych, datami wydarzeń politycznych, mamy spadek w tej chwili
Czyli przed wyborami była taka kulminacja, zdaniem pana ministra?
ewidentnie. No i też strefa buforowa, myślę, w jakiejś mierze swoje zrobiła.
Swoje zrobiła, tak?
Mamy znaczący spadek liczby prób przekroczenia granic.
Okej, panie ministrze, to jeżeli chodzi o granicę wschodnią, to ten temat póki co zamknijmy. O serię pożarów chciałem zapytać i też tych aktów dywersji, które miały zostać powstrzymane na terenie kraju, bo tutaj też zdaje się, że wybory były taką cezurą europejskiej, jeżeli chodzi o skalę tych działań.
Tak trzeba przyjąć i mieliśmy kilka takich bardzo niebezpiecznych, niepokojących zdarzeń. Mówił o tym w sposób oczywiście taki, na ile można było informować opinię publiczną minister, mój szef Tomasz Siemoniak, ale jako koordynator służb specjalnych.
Podwójny minister, koordynator służb i szef MSWiA.
Tak jest. I służby polskie pokazały swoją skuteczność, są w stanie reagować na zdarzenia. Natomiast czy te pożary, w szczególności tak, hali targowej w Warszawie, wchodzą do tego pakietu, są objęte tymi aktami sabotażu, to nie jest jeszcze ustalone.
Marywilska. No ale premier to wprost sugerował, panie ministrze, już ponad miesiąc temu.
To nie jest, to nie...
To do dzisiaj coś się zmieniło, jeżeli chodzi o wiedzę na ten temat, bo premier mówił o rosyjskich służbach.
Kończona jest znaczy w Straży Pożarnej po każdym takim dużym, po każdym dużym pożarze tego typu przeprowadzana jest wieloaspektowa analiza dotycząca przyczyn, źródeł, przebiegu tego pożaru i to jest kończone przez Komendę Główną Straży Pożarnej, więc tutaj postępowanie w tej sprawie działa, działają służby specjalne, o tym nie mogę mówić. Natomiast
No premier mówił.
przewodniczę jako wiceminister spraw wewnętrznych i administracji międzyrządowemu zespołowi do spraw zagrożeń terrorystycznych i analizujemy sytuację zagrożenia. Ciągle chcę przypomnieć, obowiązuje drugi poziom alertu, jeżeli chodzi o zagrożenia, który jest związany z znaczy ten drugi stopień alarmowy oznacza, że niektóre służby muszą cały czas wykonywać określone czynności, na przykład przeglądy zabezpieczeń infrastruktury krytycznej. Pod szczególnym nadzorem są i imprezy masowe i w związku z tym można powiedzieć tak, że chcemy, żeby tu służby działały, służby działają ze świadomością tego, że sytuacja na świecie jest niebezpieczna, dotyczy to Polski. Jest też świadomość społeczna, z której jestem zadowolony tego, że żyjemy w
Czyli czujność, zachowywać czujność, to jest ważne. A panie ministrze, wspomniał pan o imprezach masowych, że służby też imprezy masowe mają pod szczególnym baczeniem.
trudnym czasie.
Jest ryzyko co, ataków terrorystycznych?
Imprezy masowe mają swój reżim ustawowy i wymagane są, jest wiele wymagań dotyczących
No jasne. No i samej ochrony, i służb przy większych imprezach, tak.
bezpośredniego przeprowadzenia ich. To, co powiedziałem, mówiąc o infrastrukturze krytycznej, o imprezach masowych, to jest szczególnym przedmiotem naszego zainteresowania, żeby wszystkie procedury wynikające z przepisu, nie wprowadzamy tu jakichś nowych, żeby były po prostu przestrzegane.
Okej. To panie ministrze, na koniec tylko jedno jeszcze pytanie. O zaporze sporo rozmawialiśmy, tak krótko chciałem zapytać, jak pan dzisiaj by sobie wyobraził sytuację na wschodniej granicy bez tej zapory, która pewnie doskonała nie jest, ale gdyby jej nie było, to myśli pan minister, że no to był błąd, że nie poparliście wtedy budowy tej zapory?
No, ale przecież ja już panu redaktorowi na to powiedziałem. Błąd polegał na tym, że kwestia granicy przez PiS rządzące wtedy traktowana była jako kwestia propagandowa i nie było współpracy z posłami opozycji. Jeszcze raz powtórzę, ja jako poseł opozycji, wiceprzewodniczący Komisji Obrony Narodowej, tylko dzięki uprzejmości państwa litewskiego trafiłem na granicę z Białorusią, bo polskie władze PiSu nie wpuszczały polskich posłów, nie chciały się dzielić informacją, dopuścić do pracy. Gdybyśmy pracowali na ten temat od samego początku, to pewno przebieg byłby Przebieg tego procesu byłby lepszy i efekty byłyby lepsze.
A co by było dzisiaj bez zapory, panie ministrze, na granicy? Jak wyglądałaby sytuacja?
Każda władza ma obowiązek reagowania na sytuację dotyczącą zagrożeń bezpieczeństwa. Rząd PiS-u nie robi łaski za to, że działał.
Nie, tego nie mówię, broń Boże.
Natomiast popełnił mnóstwo błędów, traktując kwestie zagrożeń dla Polski jako polityczne złoto. Gdybyśmy działali wtedy wspólnie, jak powiadam, pewne efekty byłyby lepsze. Czy ta zapora była potrzebna? Tak, jest potrzebna. Jest niedobra i ją wzmacniamy w tej chwili.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Czesław Mroczek, wiceminister spraw wewnętrznych i administracji Koalicja Obywatelska.
Dziękuję.
To był gość dzisiejszego Sedna Sprawy. Dobrego dnia panu ministrowi, życzę dobrego dnia i udanego weekendu.
Dziękuję bardzo.
Życzę państwu. Do zobaczenia, usłyszenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.